Czy wiesz, że codziennie możesz niszczyć swój mózg i nawet nie masz o tym pojęcia? Większość ludzi codziennie spożywa produkty, które powoli, ale skutecznie niszczą ich zdolność myślenia, koncentracji i pamięci. Brzmi przerażająco, prawda? Ale jeszcze bardziej przerażające jest to, że te produkty znajdują się w każdej kuchni. I prawdopodobnie właśnie ty masz je w swoim domu. Chcesz wiedzieć, co to za produkty? Zostań ze mną, bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje życie na zawsze. Przedstawię ci również alternatywy niektórych produktów oraz dowiesz się, co jest naturalnym paliwem dla twojego mózgu. Zaczniemy od czegoś oczywistego, ale posłuchaj uważnie. Chodzi o cukier. Słodki, pyszny, uzależniający. Ale zanim wyrzucisz wszystkie słodycze z szafki, pozwól, że coś wyjaśnię. Cukier sam w sobie nie jest zły. Ba, jest nawet potrzebny. Twój mózg potrzebuje glukozy do działania. To jego główne paliwo. Ale, i tu jest haczyk, potrzebuje go w odpowiednich ilościach. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, żeby dorosły człowiek spożywał nie więcej niż 25 gramów cukru dziennie, czyli około 6 łyżeczek. Brzmi rozsądnie, prawda? Problem w tym, że przeciętny człowiek zjada ponad 80 gram cukru dziennie. To ponad 3 razy więcej niż potrzeba. I nie myśl, że chodzi tylko o słodycze. Cukier jest dosłownie wszędzie. Jedna szklanka soku pomarańczowego, 22 gramy cukru. Mały jogurt owocowy, kolejne 15 gram. Jak to możliwe? Dlaczego cukier jest dosłownie w każdym produkcie? W dawnych czasach cukier był luksusem. Ludzie czerpali go głównie z owoców i miodu. To były naturalne źródła, pełne witamin i błonnika, które spowalniały wchłanianie cukru. Ale dziś cukier jest dosłownie wszędzie, bo jest tani i uzależniający. Producenci dodają go do wszystkiego, od pieczywa po sosy, bo wiedzą, że wtedy zjesz więcej. Nie mówię, że masz przestać jeść wszystko, co słodkie, ale zacznij czytać etykiety. Zwróć uwagę na ukryty cukier w produktach, które wydają się zdrowe. To nie cukier jest zły, to jego nadmiar jest szkodliwy. A to dopiero początek, bo kolejne produkty na tej liście są jeszcze gorsze. No dobrze, pewnie teraz myślisz, okej, skoro cukier jest zły, to przerzucę się na słodziki. To najgorsza decyzja, jaką możesz podjąć. Aspartam, acesulfam K, sukraloza brzmią jak chemiczne potwory? I słusznie, bo nimi są. Aspartam jest około 200 razy słodszy od cukru, ale w organizmie rozkłada się na metanol i formaldehyd, substancję toksyczną dla mózgu. Acesulfam K zawiera związki chemiczne podejrzewane o działanie rakotwórcze i może wpływać na funkcjonowanie układu nerwowego. Sukraloza to chemicznie zmodyfikowany cukier, który może zaburzać mikrobiom jelitowy, co z kolei wpływa na zdrowie mózgu. Te chemikalia nie tylko oszukują twój mózg, że jest najedzony.
One go dosłownie uszkadzają. Badania wykazują, że sztuczne słodziki mogą powodować bóle głowy, lęki, a nawet depresję. Czy to nie ironiczne? Chcesz być zdrowy i unikasz cukru, ale w zamian niszczysz swój mózg. A najgorsze jest to, że producenci dodają te chemikalia do wszystkiego. Od napojów light po gumy do żucia. Zaczynasz rozumieć, dlaczego warto czytać etykiety? Więc czym zastąpić te sztuczne trucizny? Nie martw się, są zdrowe alternatywy, które nie niszczą twojego mózgu. Stevia. Naturalny słodzik pochodzący z liści rośliny. Zero kalorii, zero chemii. Ksylitol. Pozyskiwany z brzozy, nie podnosi poziomu cukru we krwi i jest bezpieczny dla mózgu. Erytrytol. Naturalny alkohol cukrowy, który nie fermentuje w jelitach, więc nie powoduje wzdęć ani problemów trawiennych. Miód, ale tylko w małych ilościach, bo choć naturalny, to nadal jest bogaty w cukry proste. Zamiast chemicznych bomb wybierz coś, co wspiera zdrowie twojego mózgu. Uwielbiasz fast foody, chipsy, frytki, ciasteczka? No cóż, mam dla ciebie złą wiadomość. Te pyszne przekąski zawierają coś, co powoli i skutecznie niszczy twój mózg. Tłuszcze trans. Te sztucznie utwardzone tłuszcze nie tylko zwiększają ryzyko zawału i otyłości, one dosłownie kurczą twój mózg. Badania wykazują, że osoby, które spożywają dużo tłuszczów trans, mają mniejsze mózgi i większe problemy z pamięcią. Tak, dobrze usłyszałeś. Jedząc chipsy, zmniejszasz swój mózg. Pomyśl o tym następnym razem, gdy sięgniesz po paczkę ciastek. Czy naprawdę warto poświęcać swój mózg dla kilku minut przyjemności? Myślisz, że gluten to tylko moda albo wymysł dietetyków? Cóż, pozwól, że cię zaskoczę. Gluten to białko występujące w pszenicy, jęczmieniu i życie. Ale nie chodzi tu tylko o celiakię czy nietolerancję pokarmową. Najnowsze badania pokazują, że gluten może wpływać na twój mózg nawet jeśli nie masz alergii. Stan zapalny wywołany glutenem może powodować mgłę mózgową, problemy z koncentracją, a nawet depresję i stany lękowe. I to nie jest teoria spiskowa, to naukowo potwierdzone fakty. A teraz najgorszy produkt z listy. Ten, który większość ludzi spożywa codziennie, nawet o tym nie wiedząc. Używasz oleju słonecznikowego, sojowego albo rzepakowego? A może uwielbiasz chipsy, frytki i fast foody? Mam dla ciebie brutalną prawdę. Te przetworzone oleje roślinne to dosłownie trucizna dla twojego mózgu. Brzmi drastycznie? Ale to fakt. Te oleje zawierają tłuszcze omega-6 w nadmiarze, co prowadzi do stanów zapalnych w mózgu. A stany zapalne w mózgu to prosta droga do depresji, lęków i problemów z pamięcią.
Nie wspominając już o tym, że te tłuszcze utleniają się podczas smażenia, tworząc toksyczne związki. Związki, które uszkadzają twoje komórki nerwowe. Czy to nie szalone, że coś tak powszechnego jest tak niebezpieczne? Więc co możesz zrobić? Zastąp je zdrowymi tłuszczami, olejem kokosowym, oliwą z oliwek, masłem klarowanym. Twój mózg ci za to podziękuje. Pomyśl o tym. Codziennie karmisz swój mózg trucizną, bo tak jest wygodniej i taniej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o poprawie pamięci i koncentracji oraz jakie produkty działają jak paliwo dla twojego mózgu, kliknij teraz w link, który pojawił się w prawym górnym rogu. A więc już znasz 5 produktów, które niszczą twój mózg. Cukier, sztuczne słodziki, tłuszcze trans, gluten, przetworzone oleje roślinne. Ale wiedza to tylko pierwszy krok. Najważniejsze pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Twój mózg to najważniejszy organ w twoim ciele. Bez niego nie osiągniesz sukcesu, szczęścia ani spełnienia. Więc co wybierasz? Zdrowie i sprawny umysł, czy chwilową przyjemność z jedzenia? Jeśli ten film cię zainspirował, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, który z tych produktów cię najbardziej zaskoczył. I podziel się tym filmem z bliskimi. Być może uratujesz ich mózgi przed destrukcją. Pamiętaj, twoje zdrowie zaczyna się od tego, co jesz. Dbaj o swój mózg, bo masz tylko jeden. Do zobaczenia w kolejnym materiale.